Życie. Jakie jest, każdy widzi.
Jak żyć? Jak żyć? Jak żyć? <laughs>
Są lepsze i gorsze chwile, ale o co tak naprawdę chodzi w życiu? Jaki jest jego sens?
Zdrowie. Mówią, że zdrowie jest najważniejsze, ale jak o nie zadbać?
Jeśli zadajesz sobie takie pytania albo chciałbyś czy chciałabyś zmienić coś w swoim życiu, to zapraszam na program, który odbywa się codziennie w Zamościu, w Białym Namiocie przy Rondzie Zamoyskiego od godziny piętnastej trzydzieści. Oferujemy darmowe, podstawowe badania profilaktyczne, takie jak pomiar cukru we krwi, pomiar ciśnienia tętniczego, szczytowy przepływ wydechowy oraz test wysiłkowy. Po wszystkim zapraszamy na darmowy, relaksacyjny masaż. A o godzinie osiemnastej zapraszamy na dwie prelekcje dotyczącą zdrowia fizycznego oraz wartości duchowych. Zapraszamy!